Owsiczku wygodnie? O, bardzo wygodnie kotkowi. Tak się pięknie kotek wyłożył na moim samplerku. Wstydu nie masz ty. Jest piątek, do tego bardzo deszczowy piątek. I ja kocham takie piątki. Znaczy w ogóle kocham takie deszczowe dni jesienią. Latem lubię słońce. Lubię, kiedy jest ciepło, kiedy jest jasno, ale kiedy przychodzi jesień, to te po prostu wszystkie deszczowe dni są takie cudowne. No i dzisiejszy piątek jest cudowny jeszcze przez to, że to w zasadzie taka ostatnia chwila oddechu przed długim, dwutygodniowym maratonem bez przerwy, ale jeszcze dlatego, że tuż przed przyjazdem do domu zadzwonił pan kurier i powiedział, że przywiózł mi przesyłkę. Przesyłka to efekt takiego konkursu na stronie Needle and Art, którzy na Facebooku ogłosili taką zabawę, że jak ktoś napisze w komentarzu zestaw, o którym marzy, no to oni zastanowią się, czy dadzą na ten zestaw 16% zniżki w najbliższych dniach, czy nie. No i ja wybrałam sobie taki zestaw, który na tą zniżkę zasłużył. No i dzisiaj przyszedł. Niteczki są też takie jesienne, ale piękne. No i jak Wam pokażę, co kupiłam, no to pewnie za bardzo się nie zdziwicie, bo moje hafciarskie wybory w ostatnich czasach są bardzo monotematyczne, ale ja po prostu nie mogłam się oprzeć. Kupiłam takie cudo. Ale obiecuję, że to już ostatni kot w tym roku. Serio ostatni, ale w tym roku, bo jeszcze kilka ładnych mam na oku. Ciekawe, czy będę dzisiaj robić to, co zaplanowałam, czy jednak może zacznę coś nowego. No, ale się cieszę. Inka! Wyszywam sobie mojego kotka, ale zanim pokażę Wam, co nawyszywałam, to najpierw kilka zdań na temat tego, jak fajna jest saga. <laughs> Wyszywam z kartki. Wyszywam z kartki, dlatego że tak bardzo chciało mi się zacząć tego kota. Owsiniu, dziękujemy za ten występ. Że nie chciało mi się szukać, nie chciałam tracić czasu na to, żeby znaleźć sobie schemat w formacie XSD. Zresztą nawet nie wiem, czy taki jest, może i jest. Ale jak zaczęłam wyszywać z tej kartki, to właściwie za każdym razem, za każdym nowym znaczkiem uświadamiałam sobie po prostu, jaka saga jest prosta, jak w niej wszystko jest łatwe. Po prostu bierzesz, klikasz znaczek, program ci pokazuje, czy krzyżyk, czy półkrzyżyk, po prostu ile nitek i wszystko po prostu jest proste. A tutaj istny dramat. Czytanie instrukcji wcale nie moja najmocniejsza strona. Nie lubię tego robić. I jak widzicie, są trzy organizery. 1, 2 i 3. Ja już w ogóle wyszywając pomyliłam się, bo znaczek miałam taki.
A nie wiem, jakim cudem przeczytałam sobie, że to jest ósemka i wzięłam go z drugiego organizera, czyli że tą ósemkę, a ten kolor zupełnie się różnił, więc już musiałam tam coś pruć. Słabe to było, bo te organizery są tak ponumerowane 1, 2 i 3. I w zależności od tego, jaki znaczek, to z takiego organizera bierze się nitki. RTO już w ogóle minimaliści dla mnie pełną gębą, dlatego że <laughs> zobaczcie, znaczy nitki ogólnie były tak zwinięte i na pół i związane. Ja je oczywiście sobie tam rozwiązałam do takiego normalnego, przestań, rozmiaru, ale zobaczcie, tutaj są pasemka takiej pełnej długości, które takie były po rozwiązaniu. Natomiast tutaj doczepiony jest jakiś taki kawałeczek i ja haftuję w ciągłym stresie, że mi tych nitek nie wystarczy. Po prostu wyszywam do ostatniego centymetra, że potem ciężko jest mi tą nitkę zakończyć, ale naprawdę cały czas mam taki stres, że tych nitek mi po prostu nie wystarczy. Nie zdarzyło się w sumie chyba ani razu, żeby w jakimś zestawie nie starczyło mi nitek. No ale tutaj te lęki jakieś są ogromne, bo te nitki ubywają z tego organizera w tempie błyskawicznym, przez to, że haftuję na 14. I tych znaczków pozostaje jeszcze dużo, no i nie wiem, jak to będzie. Jedyne pocieszenie to takie, że w zestawie są niteczki DMC i nawet jeśli okaże się, że skończyła się jakaś, to łatwo będzie ją dobrać. Dobrze ci? Cieszę się, że kotek jest taki szczęśliwy. Tak. Tutaj też śmiesznie jest oznaczony krzyżyk, półkrzyżyk jedną nitką i dwie nitki. To, co mam tutaj na pomarańczowo, to wszystko już jest wyszyte. Owsiniu, weź. I teraz tak. To, co jest na niebiesko, to jest półkrzyżyk, który robi się nitką podwójną. Tutaj z kolei na górze, to może słabo widać, ale jest półkrzyżyk, który robi się jedną nitką. A to, co jest bezbarwne, to jest taki normalny, normalny krzyżyk. Ech, dziwne to wszystko, dziwnie to wygląda, ale zobaczcie, całkiem spoko mi idzie. Zaczęłam w piątek wieczorem, no i wczoraj był taki dosyć produktywny dzień. No i dzisiaj kawałeczek niedzieli, mam nadzieję, że jeszcze trochę pohaftuję, ale mam już zrobionych ponad 2000 znaczków, w tym wchodzą krzyżyki i półkrzyżyki. Wyszywa się fajnie, rośnie fajnie. Owsiniu.
Rośnie fajnie, przez to, że jest to czternastka, to jest trochę śmiesznie, bo ja nie pamiętam, kiedy już na tak wielkiej kanwie wyszywałam, ale wyszywa się fajnie, także zobaczymy, jak to będzie. Zapalił mi ten kot i rzuciłam sampler, który miałam ambitny plan dowyszywać do tych bieżących elementów, no ale przez ten wspaniały konkurs, który ogłosił Needle and Art, po prostu plany się posypały. No ale co, nie będziemy z tego powodu płakać, bo jest przyjemnie i miło. Niedzielę skończyłam z fajnym wynikiem. Kotek prezentuje się na obecną chwilę tak. Ta cała strona tutaj już jest całkowicie gotowa i skończona. Tutaj brakuje kawałek jakiegoś jednego koloru. No i będziemy się piąć do góry i tam zacznie się to, co najciekawsze, czyli mordka i te przepiękne oczy, które tak bardzo urzekły mnie w tym projekcie. Mówiłam Wam o tym, że stresuję się trochę tym haftowaniem i rzeczywiście ten obszar, który tutaj jest wyszyty półkrzyżykiem, pilnowałam się z każdym jednym półkrzyżyczkiem, żeby to był rzeczywiście prawdziwy półkrzyżyk, a żeby tyłem, spodem nie szedł ścieg gobelinowy, bo naprawdę boję się, że tych nitek mi nie wystarczy. Jak będzie? Zobaczymy. Mam nadzieję, że nie będę musiała chodzić, grzebać i szukać tych nitek i że rzeczywiście są, mimo że tak oszczędnie, to wyliczone tak, jak być powinno i że wszystko wystarczy. Przeradośnie haftuje się tego kota. To jest po prostu taki relaks i taki odpoczynek, że nie mogę się od niego oderwać. Ale dziś jest poniedziałek, ogarnęłam już trochę domowe sprawy i zaraz siądę do haftowania. Ale to jest ostatni dzień dzisiaj z tym kotkiem, bo tak jak Wam powiedziałam, założyłam sobie, że dohaftuję sampler do końca i chcę się tym samplerem zająć, żeby rzeczywiście skończyć go do końca roku. A sampler na chwilę obecną wygląda tak. Kiedy widzieliśmy się z nim ostatni raz, to o tego wszystkiego, co tutaj jest, nie było, ale już jest. Zaczęłam haftować trochę z innej strony, bo ten miesiąc, który jest wyhaftowany tutaj, to jest sierpień, ale przez to, że miałam tak zapięte snapy, to już nie przekładałam tego, nie przepinałam, tylko zaczęłam haftować z tej drugiej strony. I przełożyłam go na snapy i na snapach haftuje mi się zdecydowanie lepiej niż na tamborku. Jest większa powierzchnia, trochę lepiej widać. Tu oczywiście w tym geometrycznym wzorze narobiłam błędów, musiałam pruć wszystko. Ja nie wiem, co ja mam z tymi geometrycznymi wzorami. Najpierw pomyliłam się tutaj, cały ten odcinek prułam w zasadzie ten i ten, nawet te dwa. Później tu wszystko szło ładnie, pięknie. Przyszedł moment tego wzoru, znowu czegoś coś tam namieszałam, naplątałam. Nie nadaje się do tego kompletnie. Więc teraz będzie powstawał Lipiec, czerwiec i maj. I tutaj na dole powinien jeszcze być wrzesień i październik, czyli widzicie, dużo tego zostało. Nie wiem, czy uda mi się to zrobić za takim jednym przysiadem. Nie, to się nie mówi przysiadem, ale przysiądnięciem też się nie mówi, więc nie wiem. Nie wiem, jak mam to powiedzieć. Bo dużo tego i tych krzyżyków tu jest na pewno jeszcze kilka ładnych tysięcy, ale postaram się bardzo, żeby w 2020 roku skończyć ten sampler, żeby był taką pamiątką tego wspaniałego, cudownego roku, który przyniósł do naszego życia tyle różnych niespodzianek, chociaż niestety nie były to fajne niespodzianki. Miałam Wam popowiadać jeszcze o igiełce z szyszeczką, ale obiecuję, że zrobię to następnym razem, kiedy siądę do mojej damy. A dzisiaj, życząc Wam dużo zdrówka, żegnam się z Wami. Trzymajcie za mnie kciuki, bo znowu zaczyna się jakiś szaleńczy czas. Czekam na maila, że być może ten czas się nie zacznie, ale ten mail nie przychodzi, więc trzeba się szykować. No i co? Widzimy się następnym razem. Cześć!